Możesz w to uwierzyć? Teraz stojaki na telefony są tak zaawansowane. Kiedy go używasz, otwierasz go w ten sposób, kładziesz na nim telefon, a kąt można obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni. Wysokość można dowolnie regulować. Podczas oglądania filmów lub seriali, jeśli dźwięk nie jest wystarczająco głośny, możemy otworzyć ten przełącznik, a stanie się on kolorowym głośnikiem Bluetooth o dużej głośności. Jest też powerbankiem, dzięki czemu można jednocześnie oglądać serial i ładować telefon, a także można podłączyć pendrive, aby słuchać muzyki. To naprawdę wygodne. Mama zawsze mówi, że nie słyszy, bo dźwięk w telefonie jest za cichy, więc kupiłem jej stojak z głośnikiem. Stojak można swobodnie obracać, a u dołu jest wbudowany powerbank. Po podłączeniu głośnika dźwięk znacznie się poprawia. Teraz, gdy mama używa telefonu, nie musi się martwić, że dźwięk będzie za cichy.
Jeśli masz telefon komórkowy, możesz kupić taki zaawansowany stojak na telefon. Kiedy umieścisz na nim telefon, kąt można dowolnie regulować. Podczas oglądania filmów lub seriali, jeśli dźwięk jest za cichy, możemy otworzyć ten przełącznik, a stanie się on głośnikiem o dużej głośności. Jest też awaryjnym powerbankiem, dzięki czemu można jednocześnie oglądać telewizję i ładować telefon. To bardzo wygodne.
Wczoraj nie udało mi się zdobyć tego wielofunkcyjnego stojaka na telefon z głośnikiem i powerbankiem, więc dzisiaj zamówiłem kolejne sto sztuk. Tym razem musicie być szybcy, bo kiedy tylko pojawi się link, natychmiast zostaną wyprzedane. To jeden produkt, który spełnia trzy funkcje. To nowość na rynku, więc przygotowałem dla Was wspaniałą ofertę. To nie tylko stojak na telefon, ale także głośnik Bluetooth. Podczas oglądania filmów, jeśli dźwięk nie jest wystarczająco głośny, wystarczy go otworzyć, a natychmiast stanie się głośnikiem. Jest też powerbankiem o dużej pojemności, dzięki czemu można jednocześnie ładować telefon i oglądać seriale. To naprawdę super wygodne. Dla tych, którzy oglądają ten filmik, bądźcie szybcy, bo jeśli się wahacie, naprawdę może ich zabraknąć.